W tym filmie zdobędę ponad 200 tysięcy miedzi, aby zdobyć jeden klucz w Minecraft. Tak, nie przesłyszeliście się. Ponad 200 tysięcy miedzi tylko na jeden klucz. I potrzebuję zgromadzić całego seta. I zobaczycie dzisiaj całą historię, jak zdobyłem całego dyniowego seta na serwerze Marka. I mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli się spodoba, to możecie dać lajka i co? Zapraszam do odcinka. A więc siema widzowie. Witam Was w filmie, w którym będę musiał zdobyć całego seta z eventu na serwerze Marka i mam nadzieję, że mi się uda. Ale na razie to mi pisze coś na czacie. Siema, schab na patelni. W ogóle ja się nazywam schab na patelni. Jakby co, no prawie... Jakby co, już prawie event zrobiony, tylko trzeba klucze. Dobra! Czy jest tu Kupson? Sprzedam killa. No, bo zazwyczaj jest to dobra taktyka na wzbogacenie się, czyli że ktoś cię zabija i jakby ty dostajesz pieniądze, bo dla ciebie może coś nie być ważne, a na przykład dla kogoś jest ważny ranking i w sumie to się nawet opłaca. Co, no w sumie zobaczycie w dalszej części filmu, że to się serio opłaca. Na początku sobie weźmiemy Kit VIP. O kurde. <clears throat> Dobra, tutaj mamy takie... Okej, tutaj mamy takie coś. Więc jest git i widzowie ogólnie to na początek najlepiej jest skopać miedź, w sensie teraz skopać miedź, bo miedź da się wymienić na evencie, ale to zaraz zobaczycie. I co, no nie mam na razie żadnej elki ani nic. Może będzie jakiś KL. Fajnie, gdyby był KL na przykład, bo wiecie. Dostaniemy sobie jakieś kluczyki, będzie już git. Chyba na razie nic nie będzie. No to... I czekaj, a gdyby tak znaleźć wioskę i... Widzowie, ja wiem, co ja bym mógł zrobić, tylko że to bym musiał znaleźć.
Mamy protection. Dobra, w skrócie, chciałem znaleźć wioskę, która by mi ułatwiła na przykład dostęp do zbierania miedzi, ponieważ przy wiosce znajdowała się stara mapa eventu, na której był generator miedzi, tylko że no niestety, ale nie działał on, więc musiałem niestety zbierać miedź sam. Nie mogę tego niszczyć. Nie. Okej, to mamy już za sobą, a więc przejdźmy już do samego seta. Dobra, widzowie. <clears throat> Mamy tutaj zawodnika. A dasz łaskawieńca, bo nie... Dobra, daję mu się zabić. <clears throat> Jest. Mamy, widzowie, pierwsze 50 koła. Dobra, ale czekajcie, skąd ja mam elytrę? Może teraz wam to zaprezentuję. Dobra, ogólnie to na początku przemyślałem sobie, że mógłbym w sumie pójść do endu i pozbierać trochę elytr i shulkerów, bo shulkery sobie wcześniej też w endzie zbierałem właśnie i miałem z nich już wystarczająco na kluczyk też, co zaraz zobaczycie. I no co? Po prostu chciałem sobie pofarmić elitry, żeby mieć na czym latać i żeby łatwiej kopalnię sobie sprawdzać, więc po prostu zbierałem sobie tak. No i w końcu zebrałem 3 elitry i jeszcze fajerwerek dużo pofarmiłem, więc chyba tyle. Tyle z wyjaśnień. To <clears throat> teraz możemy w końcu pójść sobie na rynek i coś kupić. <gasps> Klata dyniowa, ale za mega dużą cenę. Dobra, może kupimy sobie najpierw klatę dyniową.
Kurde, zakupiłem dwie klaty. Nic nie mogę zrobić. Dobra, ja wiem, że ta klata mi się nie sprzeda, więc po prostu jedno sobie zostawię, taką klatę. <clears throat> Pradawny zwój, czy ja z niego coś mogę... Dobra, kilek będzie. Zaraz kolejny. Błagam, żeby to już się skończyło. No to co? Free 50k mamy. Więc teraz czekamy. <gasps> Buty dyniowe są! Mamy to! A to był hełm. Ja pierdzielę, jak ja głupi jestem. Jeszcze zniknęło mi. Dobra, ogólnie jestem głupi, ale według mnie sprzeda ktoś hełm dyniowy. Jest głowa dyniowa! Widzowie, jest głowa dyniowa, kupuję. Kupiłem, mam ją. Mam. Let's go. I tym samym ukończając to wyzwanie. I ogólnie to nie mam, zgubiłem gdzieś nagranie, jak kupuję spodnie i buty, ale no mamie zdobyłem, no nie wiem, gdzie totalnie je mam. Ale za to czeka was dobra wiadomość, kto wytrwał do końca, bo rozdaję to wszystko wam. Cały set poleci dla kogoś z was, więc możecie wygrać i musicie napisać w komentarzu dynia. I Wygra to ktoś, kto na to zasłuży. I co? No dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.